Tak, ten banan istnieje. To gra. Klikasz banana, licznik rośnie i ktoś zarabia czterdzieści siedem tysięcy dziewięćdziesiąt pięć złotych dziennie. Jest w tym zero fabuły, zero celu i zero sensu. Ale w pewnym momencie grało w to dziewięćset tysięcy osób na raz. Jakim kurczę cudem? Gra Banana to żywy dowód, że głupota popłaca. Jak coś tak prostego zarabia takie pieniądze? Dlaczego ten żart jest dziesiątą najpopularniejszą grą na świecie? I co ma z tym wszystkim wspólnego prezydent Putin? Za chwilę zobaczysz, jak z czystego absurdu wycisnąć grube miliony. Lepiej złap się parapetu, bo zaczynamy bananową jazdę bez trzymanki. Sam twórca w ten sposób opisuje swoje dzieło. Banan to gra o klikaniu, w której klikasz w banana. W bananie klikasz banana, żeby zyskać jeszcze więcej bananów. Przecież to jest jeszcze prostsze niż Tibia.
Kolega jest akurat Knightem, to on z, y, wali z, tak, z Aksa.
Ale przejdźmy do konkretów. Banan to dokładnie to, co jest w nazwie. Na grę składają się trzy główne rzeczy. Tło, tytułowy banan i licznik kliknięć w banana. Jeśli klikniesz w banana, to nie zgadniesz, licznik wzrośnie o jeden. Ktoś teraz krzyknie: Bartek, wiem co będzie dalej, ta gra jest jak Cookie Clicker. Jak ta gra, w której zaczynasz od klikania w ciastko, potem kupujesz babcie, fabryki i kopalnie ciastek. Potem zaczynasz sprowadzać ciastka z innych planet, rozszczepiasz światło dla ciastek, a w końcu sprowadzasz je z innych wymiarów. Wszystko w czasie, gdy babcie wywołują rewolucję. Łączą rzeczywistość z piekłem, tworząc babciokalipsę, a demony zaczynają kroczyć po ulicach i pożerać zwykłych cywilów. Tak, wbrew pozorom gra o klikaniu w ciasteczko jest niesamowicie mroczna. Ale banan jest zupełnie inny. Ta gra naprawdę sprowadza się do klikania w banana. To, co widzisz, to jest naprawdę cała gra. Więcej, ta gra przez długi czas nawet nie zapisywała twoich postępów, więc jeżeli klikałeś i doszedłeś, nie wiem, do tysiąca, ale potem nieopatrznie wyłączyłeś grę, no to po włączeniu musiałeś zaczynać z powrotem od zera. Dopiero niedawno dodano takie smaczki jak ruchome tło, wydarzenia w grze, czy możliwość kupowania rzeczy, które klikają w banana za ciebie. Bartek, ale komu chciałoby się w coś takiego grać? Przecież to jest absolutny chłam. Cóż, odpowiedź zdecydowanie cię zaskoczy, bo banan nieironicznie jest jedną z dziesięciu najpopularniejszych gier w historii ludzkości. W szczytowym momencie grało w to około dziewięćset tysięcy osób na raz. Tym samym banan przebił absolutne arcydzieła w rodzaju Baldur's Gate trzy, Terrarii czy darmowego giganta Apex Legends. Jednocześnie banan prawie dogonił naszego rodzimego cyberpunka, którego jednocześnie pykało aż milion osób. I wbrew pozorom to nie była chwilowa fascynacja, bo w dniu pisania tego scenariusza, czyli jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w grze wciąż było prawie sto tysięcy użytkowników. Dla porównania, to więcej niż wtedy grało w nieśmiertelne G T A pięć. Okej, więc w czym tkwi sekret sukcesu banana? Może znajdziemy go w sekcji z recenzjami, bo w końcu kto lepiej objaśni urok banana niż osoba grająca w banana. Co ciekawe, gra ma około osiemdziesiąt procent pozytywnych recenzji na Steamie, co jest naprawdę kosmiczną ilością, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak ta gra wygląda. Ale zacznijmy od zerknięcia na opinie negatywne. Te dzielą się na dwa obozy. Pierwszy składa się z osób mówiących, że banan to po prostu absolutnie tragiczna gra. I mają rację. Ale drugi obóz stawia konkretne zarzuty. Otóż ludzie podejrzewają, że banan to jest wirus, który instaluje się na komputerze tylko po to, żeby potem potajemnie ukraść procesor i za jego pomocą kopać bitcoiny. Tylko że Tak wcale nie jest. I nie słuchaj mnie, bo ja się na technologii nie znam, ale ludzie dużo mądrzejsi w tym zakresie niż ja sprawdzali. Przykładowo youtuber z kanału Jawn dosłownie sprawdził kod, czyli zobaczył, co tam siedzi w bebechach całej tej gry. Wyszło mu, że gra naprawdę polega tylko na klikaniu w banana. Tam głęboko w kodzie naprawdę nic więcej się nie dzieje. Okej, to skoro wiemy, że banan nie jest wirusem, to zerknijmy teraz w te pozytywne komentarze. Na początku mamy gościa, który grał w tę grę osiem i pół tysiąca godzin. On mówi, że dla niego to taka forma medytacji. Spora część komentarzy to po prostu żarty i memy, takie jak ten tutaj, gdzie użytkownik Kimchi pisze, że gra ma fabułę i grafikę dziesięć na dziesięć. Gra roku po prostu. Ale sekret sukcesu banana znajdziemy w opiniach takich jak ta od Amira. W wolnym tłumaczeniu. Gra nie zużywa za dużo procesora, co trzy godziny dostajesz jednego banana. Banana można sprzedać na targowisku Steama. Tak. Tu leży pies pogrzebany. Klikanie w banana to tylko jedna z niesamowitych funkcji gry w banana. Drugą i dużo ważniejszą jest to, że regularnie masz szansę na dostanie banana, który nie jest częścią gry, ale jest przypisany do twojego konta na Steamie. Konkretniej, co trzy minuty grania masz losową szansę na dostanie jakiegoś banana. Co trzy godziny masz gwarancję, a co osiemnaście godzin masz gwarancję, że dostaniesz co najmniej rzadkiego banana. A takie są dużo cenniejsze. Okej, dobra, ale po co mieć te banany? Powód jest prosty. One są warte twardą gotówkę. Przynajmniej w teorii. Bo widzisz, banana, którego masz w swoim steamowym ekwipunku, możesz sprzedać na targowisku. Tak, żyjemy w świecie, gdzie istnieje rynek na banany, które ludzie dostali za darmo, bo klikali w grę z obrazkiem banana. Witam w internecie dwudziestego pierwszego wieku. Ale okej, znowu ciśnie się pytanie, po co w ogóle mieć banana? I słuchaj, odpowiedź jest bardzo prosta. Żeby mieć banana. Ewentualnie, żeby sprzedać go potem za większe pieniądze. Tak, ludzie dzisiaj kupują te banany, licząc na to, że za tydzień czy za miesiąc sprzedadzą je z zyskiem. Jeśli przychodzą ci teraz do głowy dantejskie wspomnienia z tego krachu N F T, to tak, <laughs> to jest generalnie dokładnie to samo. Z jedną małą różnicą, którą ktoś bardzo ładnie ujął, mówiąc, różnica między bananami a N F T polega na tym, że banany nie zjadają produkcji elektrycznej małego afrykańskiego kraju. <laughs> Więc tak, te banany są równie bezużyteczne jak N F T, ale tak kapkę mniej szkodliwe. Ale wystarczy tego gadania, przejdźmy do konkretów. Popatrz na to. Na targowisku Steama jest około trzysta czterdzieści rodzajów bananów w obrocie. I jasne, większość z nich jest sprzedawana w cenie raptem trzech centów sztuka. Ale jak posortujemy sobie ceną, to zobaczysz, że są też banany sprzedawane za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt dolarów, niektóre za kilkaset, a są również takie, które są sprzedawane za grubo powyżej tysiąca dolców. Okej, ale znów nasuwa się pytanie, kto o zdrowych zmysłach kupuje te banany? Zróbmy coś, co naukowcy nazywają studium przypadku. Ha! Pojawiam się w samym środku filmu, gdzie się mnie w ogóle nie spodziewasz, żeby zaproponować Ci grę dużo, dużo lepszą niż banan. Wyzywam Cię na pojedynek w papier, kamień, nożyce. Jak ja wygram, zostawiasz mi lajka i suba. Jak Ty wygrasz, gratuluję Ci w komentarzu. Gotowy? Raz, dwa, trzy. Witam na pokładzie. Jak wygrałeś, to daj mi znać w komentarzu, żebym wiedział, komu pogratulować. Wracamy do programu. Cały ten bananowy absurd pięknie widać w tej historii. Ponad rok temu ktoś kupił banana za pięćdziesiąt trzy dolary, po czym napisał na Reddicie, że to był najgłupszy zakup w jego życiu. Jakie było pierwsze pytanie, jakie zadał internet? To jak, pijesz dzisiaj, czy coś jest z tobą nie tak? Odpowiedź zwala z nóg. Tak, piję dobre wino, patrzę na mojego ślicznego, błyszczącego banana, będę obserwować, jak jego wartość spada do zera. Generalnie to tak by się stało, gdybyśmy żyli w normalnym świecie, ale my jesteśmy na ziemi. Dlatego niedługo później gość napisał: kurczę, mój banan jest teraz wart minimum dwieście pięćdziesiąt pięć dolarów, Ale to i tak był głupi zakup. I gdybyś myślał, że to był chwilowy pik, to ten banan do dzisiaj trzyma wartość i dzisiaj, żeby go dostać, trzeba wybulić około sto piętnaście dolarów. Więc słuchaj, gość zrobił ponad sto procent w ciągu roku. Dobry interes. Jak widać z tego przykładu, są tylko dwa powody, żeby kupić banana. Memy albo spekulacja. Ale pamiętaj, ty je dostajesz za darmo, a jak mawia Księga ulicy,
Jak dają darmo, to bierz!
i jasne, większość bananów, które dostaniesz, nie będzie warta stu dolców. One będą warte góra trzy centy, bo to jest minimalna cena dowolnego banana. To znaczy minimalną wartością banana są trzy jednostki dowolnej waluty. Mogą to być centy, mogą to być grosze albo dowolna inna waluta, ale bądźmy szczerzy, jeżeli chcesz zarabiać na bananie, to warto, żebyś zadbał, żeby sprzedawać je w mocnej walucie, takiej jak dolar. To w ogóle bardzo ważne, więc jeszcze do tego wrócimy. Ale pamiętaj, banany są za darmo. Jeżeli będziesz grał w tę grę przez parę tygodni, no to prędzej czy później trafi ci się coś, za co dostaniesz dolca czy dwa. A to już będzie czysty zysk. I pamiętaj, że gra jest na tyle prosta, że tak naprawdę każdy dzieciak z dostępem do internetu jest w stanie napisać, a przynajmniej pobrać bota, który będzie klikał w tego banana za niego. Gra jest też malutka, więc spokojnie można ją odpalić, a potem zostawić na komputerze, no i po prostu nie wyłączać komputera na noc. I możesz teraz myśleć, że przecież te granie w banana nikomu się finansowo nie ma prawa opłacać, prawda? Przecież wystarczy wziąć jedną, jedyną nadgodzinę w pracy i człowiek finansowo będzie pewnie do przodu. I to dużo bardziej niż gdyby grał w banana. Tak, ale wyobraź sobie, że żyjesz w kraju trzeciego świata. W miejscu, gdzie średnia długość życia mężczyzn to pięćdziesiąt osiem lat. Gdzie dziesiątków milionów ludzi nie stać na toaletę. Gdzie hula dwucyfrowa inflacja, gdzie jedynym sposobem na zarobienie jest pójście na wojnę wywołaną przez miejscowego watażkę. Tak, z perspektywy takiego ubogiego Rosjanina to granie w banana to naprawdę ciekawy sposób na zarobienie. I dla jasności, ja żadnej z tych rzeczy nie zmyśliłem. Oficjalne dane Rosstatu, czyli Rosyjskiego Urzędu Statystycznego, mówią, że, uwaga, uwaga, dziewięćdziesiąt sześć milionów Rosjan nie posiada przynajmniej jednego z takich luksusów jak toaleta, prąd czy ogrzewanie. Mimo to Rosja regularnie chwali się na głównym rządowym kanale, że oni za chwilę to zrzucą bombę atomową na taką Warszawę, Berlin, Kijów czy inny Waszyngton. Skoro tak wygląda ich codzienność, to chyba cię nie dziwi, że duża część grających w banana to Rosjanie. Jak duża? Szczerze, nie mam pojęcia, czy da się to w ogóle zmierzyć. Widziałem zarzuty takie jak ten, że w grę grają no praktycznie tylko Rosjanie, ale wątpię, żeby to była prawda. Możemy za to sprawdzić, jak wyglądają posty na stronie społeczności tej gry. I jak łatwo zauważyć, spora część z nich jest pisana cyrylicą, czyli takimi znajomymi wschodnimi literkami. Czy można z tego wszystkiego wyciągnąć wniosek, że w grę grają głównie Rosjanie? Zostawiam to tobie. I niezależnie od ilości Rosjan w grze, jedno jest pewne. Świat jest pełen ludzi chcących zarobić na bananach. Możesz teraz krzyknąć, ale Bartek, przecież tę grę grało kiedyś dziewięćset tysięcy ludzi na raz. Nie ma tylu bananowych spekulantów na świecie. Moja odpowiedź jest prosta. Słuchaj stary, nie słyszę cię. Gadasz do nagrania w internecie. Ale tak, generalnie masz rację. Większość z tych aktywnych graczy, których widać na Steamie, to nic innego jak boty. Widać to choćby po fakcie, że ilość graczy jest absolutnie stała w ciągu całego dnia. A jak się domyślasz, Ludzie rzadko kiedy grają w coś dwadzieścia cztery godziny na dobę. Sam twórca mówi o tym od lat, cytując: ponieważ gra praktycznie w ogóle nie obciąża zasobów komputera, ludzie nadużywają tego, zakładając nawet do tysiąca alternatywnych kont, by zdobywać rzadsze dropy albo przynajmniej zbierać je masowo. I skoro jesteśmy w tym temacie, to w ogóle mogę powiedzieć, że twórca banana to naprawdę niezłe ziółko. I mógłbym dużo mówić, ale podobno obraz wyraża więcej niż tysiąc słów, a przynajmniej tak słyszałem kiedyś w reklamach Merci w telewizji. Więc po prostu popatrz, jak wygląda jego profil na Steamie. Prawda, że zjawiskowy? Wielka twarz Trumpa i Putina naprawdę robi robotę i buduje przyjazną atmosferę. No nie? Z ciekawostek dodam, że ten gość podobno występował kiedyś pod nickiem Wysiedlenie imigrantów tworzy przestrzeń życiową. Ale przejdźmy do dużo ważniejszego tematu, czyli tego, w jaki sposób ten twórca zarobił grube miliony na bananie. Wszystko sprowadza się do tej magicznej ceny trzech centów za każdego banana. Otóż, gdy jakiś przedmiot jest sprzedawany na targowisku Steam, to zyski z tego są dzielone na trzy strony. Część zysku bierze sprzedający, część zysku bierze Steam, ale co bardzo ważne, część zysku idzie prosto do twórcy gry. Dlatego minimalną wartością każdego banana są trzy centy, bo po prostu nie da się podzielić mniejszej ilości centów na trzy. Więc Robert, tworząc banana, upewnił się, że będzie trzepał niesamowitą kasę na każdym jednym bananie sprzedanym na rynku wtórnym. Okej, ale ile konkretnie gość zarabia? Pewne przybliżone, ale jednak wyliczenie opublikował Forbes w swoim artykule ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z tymi wyliczeniami każdy gracz miał generować około dwudziestu czterech centów dziennie. Z tego prosta matematyka, osiem centów trafia do twórcy. Potem wystarczy to przemnożyć przez ilość użytkowników, w tamtym czasie było to sto trzydzieści sześć tysięcy, oraz przez kurs euro, który wtedy wynosił cztery przecinek trzydzieści trzy złotego. I z tego wszystkiego wychodzi nam, że banan generował wtedy swojemu twórcy około czterdzieści siedem tysięcy dziewięćdziesiąt pięć złotych i siedemdziesiąt sześć złotych przychodu dziennie. Powtórzę, dziennie. Okej, ale czy to prawda, czy gość naprawdę tyle zarabiał? Kij wie. Można się spierać, że Forbes w artykule przyjął zbyt optymistyczne liczby, ale można też powiedzieć, że firma w ogóle nie brała pod uwagę, że spora część bananów jest sprzedawana za dużo więcej niż trzy centy. Nie brali też pod uwagę tego, że następnie ilość graczy bardzo mocno i dosyć szybko rosła. I nie wolno zapomnieć, że rynek wtórny nie jest jedynym źródłem pieniędzy, jakie ma Robert. Nie, nie. Od czasu do czasu w grze robiony jest tak zwany banana drop, czyli w sklepie pojawia się mała ilość bananów z bardzo limitowanej edycji. A w grze można kupować też inne rzeczy w rodzaju eventowych żetonów, które pozwalają ci wziąć udział w bananowej loterii. Jak się domyślasz, tego rodzaju rzeczy schodzą absolutnie na pniu, a pamiętaj, tutaj każdy jeden cent idzie prosto do Roberta, bez pośredników. Poza prowizją dla Steama oczywiście. Generalnie nie można ustalić, ile Robert zarabia na bananie, ale można powiedzieć jedno, na pewno jest to nieprzyzwoicie dużo pieniędzy. Gość prawdopodobnie nie będzie musiał przepracować nawet jednego dnia więcej w swoim życiu. A wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze? Nie jest to pomysł ze stworzeniem takiej gry. Nie jest to fakt, że to się w ogóle przyjęło. Nie jest to fakt, że gość zarabia kokosy na dziesiątkach tysięcy ruskich botów. Najśmieszniejsze jest to, że jego grę robią za niego inni ludzie. I nie, Nie mam na myśli pracowników. Słuchaj, sprawa jest prosta. Kluczem do utrzymania zainteresowania bananem jest, no nie zgadniesz, dodawanie nowych, ekskluzywnych bananów. Pojawienie się nowego banana stymuluje rynek i pobudza zainteresowanie. Jest tylko taki mały problem, bo tych nowych bananów to nie robi Robert. Nie robią tego nawet jego pracownicy. Robią to gracze. I to za darmo. Serio. Na początku wystarczyło stworzyć swojego wymarzonego banana i wrzucić go na Discorda, gdzie był taki specjalny kanał. Jak się Robertowi spodobało, to on to brał i dodawał do gry. Co miał z tego taki bananowy artysta? To co wszyscy artyści. Dumę i samospełnienie. Ale jak się domyślasz, taka wolna amerykanka nie mogła trwać długo. Dlatego do banana wprowadzono warsztat, gdzie możesz dodać swojego profesjonalnie zrobionego banana. I co bardzo ważne, gdy to zrobisz, to za to dostajesz już wynagrodzenie. To jest tylko taka mała gwiazdka. Pal licho, że musisz zrobić naprawdę zarąbistego, animowanego banana. Gorzej, że te wynagrodzenie, które dostaniesz, to jest tylko i wyłącznie prowizja od sprzedaży. Czyli jak zrobisz kiepskiego banana, to się napracujesz i nic z tego nie będziesz miał. Więc Robert stworzył grę o bananach, gdzie banany robią za niego inni. I to za darmo. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest lenistwo, bezczelność czy geniusz. Daj mi znać w komentarzu, bo mnie po prostu brakuje słów. I generalnie tak się to turla aż do dziś. Robert oczywiście wiedział, że żeby gra mogła dalej zarabiać, to trzeba coś w niej zmienić, więc zaczął dodawać różnego rodzaju feature'y. Dlatego dodał sporo elementów, ale przede wszystkim bardzo duży nacisk położył na rozwinięcie części społecznościowej. Bo widzisz, banan ma naprawdę potężną społeczność na Discordzie. Tam kilkadziesiąt tysięcy użytkowników rozmawia na bananowe tematy, moduje grę, wymienia się swoimi bananami i tak dalej. I tak, istnieją mody do tej gry. <laughs> Nie pytaj mnie, co one robią i jakim w ogóle cudem, ani tym bardziej po co, bo sam tego nie rozumiem. Społeczność jest żywa, bo Robert regularnie odpala nowe eventy i robi zrzuty rzadkich bananów, gdzie możesz dostać, a przynajmniej kupić sobie jakiegoś rzadkiego banana, który z ręką na sercu gwarantuje, na pewno wzrośnie na wartości. Co przyszłość niesie bananowi? Raczej niewiele. Efekt wow minął, a ludzie przestali się tym interesować. W grę klika mały, żelazny elektorat i dziesiątki tysięcy botów i raczej niewiele się zmieni. Tu po prostu nie ma miejsca na jakąś rewolucję. Robert regularnie dodaje do gry nowe rzeczy, ale raczej nie wskrzesi to gry, tylko spowolni jej upadek. Ale powolny upadek to wszystko, czego Robert potrzebuje, żeby zgarnąć z tego jeszcze parę milionów baksów. I z całej tej szalonej historii o bananie możemy wyciągnąć wiele wniosków, ale ja dzisiaj mam dla Ciebie dwa. Przede wszystkim pamiętaj, że w dwudziestym pierwszym wieku społeczność i Twoja marka jest wszystkim. Nieważne co i jak robisz. Jeżeli jesteś w stanie połączyć ludzi i zbudować relacje ponad swoim produktem albo usługą, to wygrałeś życie. Bo wtedy przestajesz po prostu sprzedawać produkt czy usługę. Wtedy zaczynasz zaspokajać potrzeby społeczne, a te w dwudziestym pierwszym wieku no, są bardzo mocno niezaspokojone. Drugi wniosek? Słuchaj, jeśli jakiś popierający Putina Niemiec może zostać multimilionerem, <laughs> bo, bo drukuje banany z powietrza, no to słuchaj, dobra wiadomość jest taka, że ty też jesteś w stanie zarobić duże pieniądze. Więc zastanów się, jak zdobyć tę podwyżkę, awans albo jeszcze lepiej, jak zbudować zarąbistą firmę, która utrzyma ciebie i twoją rodzinę, tak jak banan utrzymuje Roberta. I najlepsze, do zarabiania pieniędzy w ogóle niepotrzebne jest I Q. Chcesz dowód? Proszę bardzo. Kliknij tu, żeby poznać absolutnie najgłupszego człowieka, który dorobił się grubych milionów, robiąc absurdalnie głupie rzeczy. Na przykład sporo zarobił, wożąc zimowe ubrania na Karaiby.